Cześć, witajcie w kolejnym odcinku z gry Clustertruck. Dobra, kontynuujemy starą rozgrywkę. E, starą, znaczy kole... no dobra, Forest. Ciągle nie przeszedłem pierwszego? Lel. Dobra, mówicie, foorman, ty głupku, przecież możesz stać na tej ciężarówce i przejedziesz to. Ojej, jakie... Dobra, więc zrobię tak, jak niektórzy mówią. Proszę, patrz, patrz, tak stoi. Ja! Co tu się dzieje? To normalnie... Ja! <laughs> Dobra, jednak coś się dzieje. I ta ciężarówka nas pierdyknie. Dobra, to już nie mogę stać na jednej ciężarówce, chociaż może ruszy. Aha, no nawet widzicie, nie mogę stać na jednej ciężarówce, ale to widzicie, jakie to jest bez sensu. Eee, nic się nie dzieje praktycznie, więc wolę sobie jednak biegać. Wow! Aha, dobra, ale może, może trochę rozmyślniej biegać. Mi się zdaje, że ja miałem to przejść po, między odcinkami, ale chyba jednak tego nie zrobiłem. No trudno, dobra, no. O! Mę, o Jezu, czemu tak słabo? Męczenia ciąg dalszy. Dobra. Ko nie, myślę się, że tu przeszedłem, albo byłem bardzo bliziutko przejścia tego. Wow! Serio? Akurat, kurde... Jak... No jak? Przecież ja nie mam stóp, to jak mogłem stopami zahaczyć? Dobra, go, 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 go. Okej, tu trzeba chwilę postać. O, o, bardzo chyba dobrze jedziemy. Przejedziemy tu stojąc nawet, dobra. Także nie ma co kombinować. Tylko przejedziemy to stojąc. Dobra, w next level nie będziemy patrzeć, ile mamy skora, bo po co, komu to potrzebne. Wow! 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 <laughs> Nie, nie, kurde, myślałem, że mi się uda to za pierwszym razem. Z zaskoczeniem, ale... Dobra, go, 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 go. O nie, oni przejeżdżają przez to. Jaki smutek. Dobra, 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 dobra. No nie, <laughs> akurat musiałem w to pierdzielnąć. Dobra, jedziemy. Jedziemy. Nie, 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 nie. Kurde, dobra, źle trochę wymierzyłem wszystko, ale teraz to naprawię, obiecuję. trzy, cztery, dobra. Powinno być to! Gdybym tylko wleciał w tamto, to by było dobrze. Dobra. Ja! Nie no, moja, mój timing jest po prostu boski. Ale uwaga, teraz będzie może w końcu rzeczywiście boski. Ach! Prawie. Da, muszę bardziej chyba pod skosem lecieć. No nie wiem, co to robić! Nie mogę się wstrzelić w to. Dobra, chyba powinien lecieć w ogóle inaczej. Powinien lecieć tak. O, no to, to było chyba bliżej tego, co chciałem osiągnąć, także jest...
No. Wow, odbiłem się od ziemi! Dobra, to trzeba inaczej. <laughs> Idealnie pomiędzy, super. Ciekawe, kto tu w ogóle kieruje tymi ciężarówkami. Okej, uwaga. Jest, jest, dobrze. Uwaga, lecimy, dobra. A co tu się dzieje? Brawo! Brawo! Kurde! Dobra, tak to się robi, tak to się gra. Dobra, lecimy. Go. Nie wiem, co tu jest. Jakieś... Wow! Wow! Co tu się dzieje? <laughs> Za pierwszym razem! O Jesus, to było dobre. To było speed bonus, brawo, ace! Done! Aż tu zobaczę, mam punktów. Just Friends, pokaż Just Friendsów. Z ciekawości. Dobra, nie pokazuj, lecimy. Okej, tu będzie hardkorowo. No i już nawet nie mogę doskoczyć do drugiego. Serio? Dobra. O, wow! Aha! Tu ramieniem zahaczyłem. <laughs> Wow! Co tu się dzieje? O, fuck! Jechana ciężaróweczka. Niedobrze. Wow. Dobra, dobra. Dobra, jedziemy, jedziemy. Wow! Ale tam zwolniła mi ta ciężarówka. Nie wolno tak, ciężarówko. Dobra. Go, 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 go. Brawo! Już, już myślałem, że uderzyłem w ten, ten, w goal. To by było smutne. Jezu, te levele są coraz ładniejsze. Dobra, lecimy. Wow, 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 kurde, za, zakręciła. Cyka blać. Dobra, lecimy. No nie. Dlaczego tak się stało? Go cluster! Go cluster! Brawo! Nie! Wow! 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 <laughs> Co? Niektóre rzeczy to ja w ogóle robię tak automatycznie, że nie wiem, jak to się wszystko dzieje. Wow! Wow, wow, wow! Nie, no dlaczego? Za szybko, za szybko. No, trzeba trochę zwolnić chyba, rzeczywiście. Dobra. Ciężarówka po ciężarówce. Okej. Okay. Nie, one... O, fuck! Ja nie wiedziałem, że one mogą wypaść. Znaczy wiedziałem w sumie. Tylko nie byłem tego świadom tak w pełni. Wow! Wow, ale nie wystrzeliło. Dobra, brawo, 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 brawo. Opanował. Brawo, dobra. Jednak nie można pędzić na, na pałę. Trzeba jednak czasem czekać. Fajne, że one tak lecą. Wow, wow, wow. Wow! Ace! Za pierwszym razem. O to chodzi. O to chodzi. Dobra. Z Ace'a się dostaje ładnie punktów trochę. Dobra, go.
Nie, no aż mnie strąbił. Co ja mu złego zrobiłem, że na mnie trąbisz? Wow, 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 chodź tu. Ała! Ała! Nie! <laughs> Dlaczego? Dobra, i tu lecą ciężarówki z góry. No nie, ja chciałem na ciężarówki z góry wskoczyć. O, a czekaj, spróbuję tam wskoczyć na górę. Zobaczymy, co to, czy da się w ogóle? O, super, jakbym się jeszcze odbił od tamtej, to by było super. Dobra, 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 dobra. Aha, no zajebiście, dobra. <laughs> Nie było tematu. Ale kurde, jak sobie pomyślę, kto tymi ciężarówkami kieruje. Nie, nie da się, nie da się. Znaczy, da się na pewno, ale za hardkorowo dla mnie, ja, ja nie dam rady. Jestem pizdą, wymiękam. No, no, no. Dobra, dobra, go, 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 dobra. Jedziemy spokojnie. Jedziemy spokojnie, już nie. Brawo, dobra, next level. Niestety nie zace'owaliśmy. Wow! Dobra, lecimy. Wow, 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 ale proszę nie wybuchać. Proszę nie wybuch... Jezu, ale proszę zwolnić, halo, policja. Co tu się dzieje? To wariaci sami jeżdżą. Dobra, lecimy, lecimy, lecimy. Dobra, go. Go, go, go. Okej, tu się wybu... Wy... Ojej, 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 dobra, biegnę. Wow, wow, wow! Co tam się działo? <laughs> Ale kur... Tego żebym się nie spodziewał. Dobra, lecimy, wow, wow, dobra. Okej. Nie, lawin! Co? Ja! No nie. Jezu, co tam się dzieje? Dobra, czas spieprzać. Czas... Ej, Landfall robi naprawdę dobre gierki. Dobry twórca indyk, indyków. Je, co ja tu zrobiłem? Nie wiem. Zmiażdżyło mnie. Dobra, go, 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 go. A! <laughs> Idealnie się zgrałem z tą lawiną. A to nie o to chodzi. Dobra, trzeba, trzeba wyczekać. To wpadnie na nas. Okej, ee, to przeskoczy. Dobra, jest spoko. O kurde. O nie, o nie, o nie, o nie. No. Ściana! Myślałem, że to mini, a to ściana śmierci. Dobra, trzeba biec na pałę. Dobra, ale nie akurat na tą. Woo! No nie, dlaczego tak? Nie, ale mnie w chuja zrobiły tam ci ciężarówki. Na mnie się czaje mi uciekły spod dupy i wywiodły na manowce. Ciężarówki to kurwy. Dobra, go, go, go.
No dawaj, dawaj, dawaj! Ja nie dam się! Jest, brawo! O fuck, to jest... Nie lubię tych... Wow! Mhm, zajebiście. O to mi chodziło. Jeszcze jak? O nie! Dobra. Róbmy to normalnie. Okej, jest. Hyc, jest! O Boże, jest! Dobra, mamy to. I co teraz? Okej. Jest wertepy. Wow, wow. Okej. Ciekawe w ogóle co one wiozą. Pewno mięso. Ojej. Z mięso z dzieci po aborcji. <laughs> Modny temat ostatnio. No nie, wiesz, kurde, dobra. Aha, zajebiście. Spoko. A to nie o to chodzi, żeby tak przegrywać, halo. Hyc. Hyc. Dobra. Okej, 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 go, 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 dobra. Dojedziemy chyba spokojnie, ale wolę dojechać na tej ciężarówce. Co? Dlaczego jestem takim drewnem? A mogłem jechać sobie spokojnie i na nic nie patrzeć. No, prawie przeskoczyłem! O Jezus. Mhm. Dokładnie tak chciałem to zrobić. <laughs> Okej, lecimy. Okej, okej, okej. Lecimy, lecimy, lecimy. Teraz, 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 teraz. Dobra. Bez kombinacji większych teraz. Ja! No zdradzieckie to są te ciężaróweczki. Nie mogę ukryć, że nie. Dobra, lecimy. O, no, na Boga. Papieża obrażają. Wow! Och, fucking maken. To nie jest takie proste, jak to się może wydawać. Pewnie jest, ale ja jestem drewnem, kurwa. Przepraszam. Przebiłem wam rękę. Wow, co tu się działo w ogóle? No nie, zapatrzyłem się. I, i znowu belka. Dobra, lecimy. Lecimy. Wow, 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 wow. No żeż kurw. Dlaczego jestem takim drewnem teraz? We wszystkie kłody walę. Jak leci. Wow, dobra, fuksem się to udało przejść teraz. Okej, lecimy. Wow, wow. Dobra, go, go, go. O, fuck, no tamtą mogłem wziąć. Tamta mi przynajmniej nie uciekła. Dobra. Dobra, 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 dobra.
A no czemu? Czemu? Ja myślałem, że ona będzie gniła tam sobie. Wow, dobra. To. Kurde, takie, które są, stoją, nagle przyspieszają. No to, znaczy no może nie aż tak nagle, ale... W momencie jak lecę, one zaczynają jechać. No to jest trochę smutne. Bo ja patrzę on w jakiś statyczny punkt. I sobie chcę na niego skoczyć, a to chuj. Wow! Dobra, go, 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 go. Aaaa! Dawaj, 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 dawaj. Brawo, brawo. Chodź, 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 chodź. Przeskoczyłem, kurwa mać, nie mogę. Jak w słowach narciarskich, no co za niefart. Kurwa. Wow, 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 dobrze. Aha, jednak nie. Wow, wow, wow. Czego żem się nie spodziewał. Łaha! Jakby to pykło, to by było dobrze. Ja wiem, ludzie, że można stać i to zrobić, ale po co? Żeby przejść, no w sumie. Okej, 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 okej. No jak to? Przecież trafiłem w nią. W sumie jakbym trafił, to bym nie spadł, no ale... Dobra, dobra, dobra. Dawaj, dawaj! A, żeż, kurdy. No dlaczego? Dobra, dobra. Jedna z ostatnich prób to będzie. No dlaczego? Dobra, dobra, dobra. Dobra, go, go, go. Klaster, klaster. Wow, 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 wow. No dlaczego się nie odbiją tamtej? Brawo, brawo. Brawo, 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 dobra. Jedziemy, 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 jedziemy. <gasps> Nie! Ale smutny jestem, że mi to nie wyszło, dobra. Okej. Całkiem to było miłe. Już się spodziewałem najgorszego, a to jednak żyje. Dobra, a kurw. Dobra. Ludzie, ostatnia próba. Jak mi to nie wyjdzie... Dobra, więc to było na tyle w tym odcinku. I od następnego rzeczywiście postaram się e, przejść to. E, i pokazać wam o, kolejną mapkę. Może się uda, może nie. Dobra, więc dzięki, że byliście, trzymajcie się, strzałeczka.